Voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly.
Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday.
Jesteśmy w Chorzowskim Centrum Kultury na imprezie z okazji spotkania noworocznego środowisk twórczych. Jestem bardzo szczęśliwy, że w tym roku po raz pierwszy Warsztatowe Studio Wokalne, które już od 8 lat jest w Chorzowskim Centrum Kultury jedną z sekcji współprowadzoną razem wspólnie przeze mnie i przez ChCK, może wypełnić tę część artystyczną. Koncert jest złożony z dwóch części. Pierwsza część to utwory zimowo-świąteczne, a druga część już utwory stricte rozrywkowe.
To go baby for a daylight, but then you wake up for a sunrise. You know you're gonna pretend, baby, now and then.
To, co dzisiaj zobaczyliśmy na scenę, gdzie w teorii mieli zaśpiewać amatorzy, okazało się, że tak naprawdę to albo są półprofesjonaliści, albo już prukają do tego profesjonalnego świata, bo naprawdę no bardzo, bardzo wysoki poziom. Jestem w ciężkim szoku, szczególnie niektóre wykonania piosenek były naprawdę na bardzo wysokim poziomie, a ciężkie technicznie do wykonania, natomiast no, super odbiór publiczności, także nic, tylko się cieszyć, że mamy właśnie takie twórcze teraz środowisko.
Już trudno zliczyć, który raz widzimy się po raz kolejny. Utrzymujemy tą tradycję, jest nas naprawdę sporo artystów z różnych dziedzin w Chorzowie i ten jeden raz w roku możemy się troszeczkę bardziej zatrzymać i spotkać wszyscy razem. W tej chwili jesteśmy w antresoli, czyli górnej foyer Chorzowskiego Centrum Kultury. Za nami wspólne kolędowanie z chorzowskimi muzykami, artystami. Takie tradycyjne kolędy w naszym wykonaniu.
Wszystkim odwiedzającym nasze Chorzowskie Centrum Kultury, zarówno widzom, jak i pracownikom, ekipie, która odpowiada za to, żeby spektakle, koncerty mogły się tutaj odbywać. Życzę wszelkiej, wszelkiej pomyślności. Oczywiście dla artystów przede wszystkim, bo to ich podziwiamy na scenie, wszelkiej pomyślności i spełnienia wszystkich celów, które sobie założycie, zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu zawodowym. Nigdy nie dajcie sobie wmówić, że czegoś nie można. Dążcie do realizacji tych swoich celów, nawet jeżeli się wydaje Wam dzisiaj, że są one niemożliwe, stawiajcie sobie wysoko poprzeczkę, bądźcie w tym swoim wyrażaniu kultury wolni, nikogo przy tym nie obrażając, ale niech ta kultura właśnie nie będzie w żaden sposób obarczona jakimiś Jakimiś kajdanami, które nie pozwalają wam rozwijać skrzydeł. Także bawcie się nią, twórzcie i bądźcie wolnymi ludźmi.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego w tym nowym roku. Spełnienia marzeń. Zapraszamy do HCK-u, bo tutaj dzieje się magia, a gdzie tą magię razem nie spotkać, jak tylko właśnie w kulturze.
A z okazji Nowego Roku ja już standardowo życzę Państwu zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy.